Cześć!
Cześć.
Jest niedziela, szóstego grudnia, Mikołajki i jesteśmy w trasie.
Było niedziela, no sobota, sobota i byliśmy w Starym Miasto w Warszawie, ale dużo, dużo ludzi, dużo ludzi.
Byliśmy, mm, byliśmy zobaczyć wielką iluminację, ale nie udało nam się zobaczyć samego momentu odpalenia światełek, ale i tak nagraliśmy kilka takich krótkich, krótkich klipów, więc teraz możecie je sobie zobaczyć. Trochę tu tłoczno.
How do I say it's too crowded?
Dużo ludzi!
Dużo ludzi! Jedziemy do Krakowa po pociąg.
Jedziemy do Krakowa, tam już czekają nasi znajomi i zamierzamy spędzić sobie z nimi taką fajną niedzielę. Na pewno będziemy robić dużo, dużo zdjęć i nagrywać dla Was vloga. No i tyle, zabieramy Was ze sobą. Jesteśmy już w Krakowie. E, idziemy się rozejrzeć i będziemy szli w stronę Starego Miasta, gdzie spotkamy się z kim?
Magda i Łukasz. Uczę się ten język.
Jesteśmy w Starym Miasto.
Jesteśmy na rynku i czekamy na Magdę i na Łukasza i idziemy zaraz dalej się rozglądać, co tu jest. I chyba jest jarmark świąteczny i jest choinka i jest w ogóle mega.
Jest zimno i mam dużo szali.
Znowu. Co jesz, Fab?
Ser w boczek.
Smacznego. I jak? Od jeden do dziesięciu ile dajesz punktów?
Dziesięć.
Jesteśmy na rynku. W choinkach.
Na, na w las.
Nie w las.
Tak, w las.
Nie.
Zobacz.
To jest jedno drzewo.
They will love this, by the way.
It is recording.
It is recorded.
Is it?
Yes.
Okay. Jesteśmy na Wawelu, o którym opowie wam Magda. A nie, bo Magda robi zdjęcie. Więc, e, Fab, jak podoba ci się Wawel?
Hmm. Jak poda...
Czy lubisz Wawel?
Tak, tak.
Tak?
Bardzo, bardzo lubię.
Dobrze.
Bardzo ładny zamek.
Bardzo ładny zamek.
I bardzo stary.
To jest Łukasz.
A co to robi?
I gdzie teraz idziemy? Co będziemy robić teraz?
Będziemy jeść. Idziemy na Kazimierz i będziemy jeść zapiekanki.
Dla odmiany.
Zapiekanka.
Lubisz zapiekankę?
Tak.
To idziemy powolutku.
Smok jest tam.
Jesteśmy na Kazimierzu.
A dlaczego tu przyszliśmy?
Po zapiekanki.
A kto komu obiecał zapiekanki?
I ja Popowi.
I się wywiązałaś z obietnicy. To teraz będziesz jadł zapiekankę?
Tak.
Dużą, małą?
Mało.
Z mięsem to pół.
Pół.
Pół, dobra. To idziemy po zapiekankę. Będziemy znowu jeść. Tym razem tr- trdelnika. Cudowne słowo do wymówienia.
A, a.
A możesz powiedzieć jeszcze raz, jak to będziemy jeść?
To jest dr, dr, trdelnik.
Brawo.
<laughs> I e, mamy w wersji z nutellą i z orzechami. Wygląda to tak.
Taka dziura.
Zapowiada, zapowiada się pysznie. I e, trzeba to zgnieść i jeść jak kanapkę, żeby się nie upaćkać.
Chcesz zaprezentować? Magda, dobre?
Mm.
O. Jesteśmy znowu na rynku wieczorem i na pewno będziemy coś jeść dla odmiany. I idziemy się przejść, idziemy teraz do choinki. I jest tak pięknie, w ogóle Kraków jest chyba najbardziej świątecznym miastem do tej pory, jakie widziałam. Jest, nie no, poza Londynem, jest pięknie.
Jest. Bardzo piękny.
Magda ma magiczny aparat, który robi magiczny bokeh, więc Magda i aparat przenoszą się do Barcelony, więc jeśli chcecie mieć super zarąbiste zdjęcia, to będziecie mieli Magdy Instagrama, kanał i w ogóle to, gdzie możecie ją znaleźć, podlinkowane na dole i macie się odzywać.
Tak.
O.
No.
Dziękuję.
Potrzebuję mięso. Potrzebuję golonka.
Wstyd mi za ciebie. Co jesz znowu, Fab?
Golonka.
I jak ta golonka?
Dużo golonka.
Duża. A dobra?
Bardzo smaczna. Dobra.
Od jednego do dziesięciu?
Przepraszam. Nie rozumiem.
Jedne, od, jed...
Proszę mówić wolniej.
od jednego do dziesięciu. Ile punktów ma golonka?
Ile punktów? A, um, dziesięć.
Dziesięć. A ty, Łukasz, co jesz?
Ja mam um, szaszłyk, który um, jest dobry, ale się kończy. To jest jego podstawowa wada.
O, czyli ma minus dziesięć. A ja mam kiełbasę, która też jest dobra. To jest pyszne. Dobra, ja jem kiełbasę, bo ostygnie.
Czekamy dla pociąg i będziemy robić zakupy teraz.
Mamy za sobą cudowny dzień w Krakowie i super było spędzić czas z Magdą i Łukaszem. I bokechy, które widzicie, to jest właśnie dzieło Magdy, więc tak jak wam mówiłam, będziecie jej szukać. I jeśli podobał wam się ten film, koniecznie subskrybujcie kanał i dajcie nam kciuki do góry. I widzimy się w sobotę. Pa, pa!